Wam pokażę, jak u mnie w Krakowie, że wszędzie są te nadajniki. Zobaczcie. Pokażę wam na przykładzie tego bloku. O. Już tylko zbliżymy. Tutaj mamy tak. Sekunda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj mamy sześć. I jeszcze z tamtej strony są z dwa, to mamy osiem. Czyli trochę niewygodnie, mam długie pazury. O, czyli jak widzicie w samym centrum Krakowa, przy ruchliwej ulicy, tutaj mamy skrzyżowanie, pętla tramwajowa, autobusowa, Łagiewniki i tutaj mamy Lidl. I jak widzicie w samym centrum, można powiedzieć, tak trują ludzi. Niebo takie dziwne dzisiaj mamy, ale zobaczymy, jak będzie. Dodam, że te nadajniki są postawione nielegalnie zapewne. No, jeszcze jak znajdę, to wam jeszcze pokażę, w którym miejscu. Tutaj na razie innych nadajników tutaj nie ma akurat. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Hej, ja idę sobie kartę doładować. Pa, pa.